Witam. Na ostatnim filmie widzieliście, że robiłem stelaże u góry, ale stwierdziliśmy z żoną wspólnie, że tam na razie się wstrzymamy z robotą i chcemy dół skończyć całkowicie. Także dzisiaj robię kominek, obkładam kamieniem dekoracyjnym. Mamy kamień firmy Wini Stone Master. Taki kamień sobie żona zażyczyła. Dzisiaj go kładę. Będę go kleił na klej do płytek wysokoelastyczny. Mam ten klej. Myślę, że będzie dobry, że sprawdzi się też do tego. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Początek mamy same wycinki, także ja sobie zacznę wycinać. Rozmierzyłem sobie mniej więcej, jak to będzie wychodzić. Daję odstęp od posadzki, od płytek 5 cm na grubość poziomicy, dlatego że żeby weszła tu mi listwa później, dookoła jak będą listwy, żeby listwa weszła, a to dlatego, że jak będzie sprzątane mopem czy czymś na mokro, to żeby nie moczyć bezpośrednio cegiełek. Także tutaj pod spodem pójdzie listwa i one będą bezpieczne. Mam jeszcze impregnat, oczywiście gdzieś był. Impregnat do tych cegiełki, ale to już później. No dobra, także z górą się wstrzymujemy. Tam stelaże mam częściowo skończone. Jeszcze ta strona mi została, nie będzie widać. Tamta strona mi została stelaże, tak jak widzieliście wcześniej w filmie. Ale no my to zostawiam sobie na później, żeby zakończyć tutaj te prace wszystkie. Te płyty wniosę w tym tygodniu. I tu robię porządek. Malowanie ostatecznej warstwy. Chłopaki od szafek przychodzą, demontują komin, bo muszę sufit napinany założyć. Także to. I zakładam drzwi. Drzwi i szafki w łazience. Skręcam łóżko, stawiamy komody i tu mamy zakończone. Także tu można się na upartego wprowadzać. Dlatego cisnę tutaj. A nuż widelec może przyjdzie to taki dzień i powiemy, że koniec, przeprowadzamy się, a górę będę robił w międzyczasie. <clears throat> Chciałbym skończyć brudne prace typu docieranie łączeń po spoinowaniu płyt. I wtedy się wprowadzić. Wtedy ten syf myślę, że nie, bo chociaż mogę kotarę zrobić na upartego. Kotarę zrobię, chociaż jakbym zrobił tylko ścianki działowe. Ścianki działowe jakbym zrobił tu, oddzielając korytarz, a tam sobie dalej mogę później kurzyć. No, dobra, ale pierw to terraria muszę zrobić, nasze jaszczurki muszę przyprowadzić. Tak, mam co robić. Tu mam zrobić jeszcze garderobę. Szafę chcę zrobić. Będę sam robił szafę. No, mam dużo jeszcze pracy, ale no chcę tutaj skończyć jeden etap, a nie wszystko, rozpiździel wszędzie. Mnie to denerwuje. Także dobra, dzisiaj zajmujemy się kamieniem. W kominku nie palę, żeby był zimny. No i co? Pierwsze rozmierzam, urobię klej i będziemy kleić.
Dobra, możemy przystąpić do pierwszego klejenia. Płytki bardzo delikatnie się tu je tnie. Są bardzo kruche też. Jedna mi lekko dosłownie się przewróciła. Już pękła, także poszła już na docinki. No co, to jedziemy z pierwszym koksem. Kleju robiłem, nie za gęsty. Nie za gęsty. Podłoże wcześniej zagruntowano oczywiście. Nie jest chłonne. Także tu wszystko będzie można dojechać ładnie sobie. Dobra, chcę wyjechać chociaż tutaj. Już wjadę do tej wysokości, to potem z Bogiem sprawa. Tu najgorsze są te wycinki. Ale no cóż, no wycinki te wycinkami, no. Nie da się, nieuniknione są wycinki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Bym ustawił gdzieś kamerę, tylko nie wiem gdzie. Może tutaj wezmę krzesło, bo nie mam statywu. Gdzieś posiałem statyw. Dobra. I pierwsze zobaczycie, może uda wam się. O, dobra.
No i tak się na razie prezentuje. Powiem wam, że tak. Co do jakości, wiadomo, że to jest gips, to jest kruchy, ale nie chodzi o to. Chodzi o to, że są cholernie krzywe. Są krzywe. Zrobiłem tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tej strony, 5 z tej strony i nagle nie ma poziomu. I jest różnica spora, bo jest różnica około pół centymetra. Tutaj zniwelowałem minimalnie. Będzie można to później wyciągnąć. To akurat gdy grubość papierku, to nie przeszkadza, ale tu kawałek musiałem jeden zeszlifować. Także nie są równe względem wysokości. Ładnie się prezentuje. Jak się go jeszcze zaimpregnuje, tak dalej. Nie wiem później tutaj jak rozwiązać. Czy zostawić to tak i tu domalować tylko. Uzupełnić tylko szparki. Gipsikiem uzupełnię szparki, żeby dotrzeć. I umaluję. Tak chyba będzie najlepiej. Bo nie będę malował tutaj tych elementów, tylko maluję dotąd. Żeby było widać, że to jest cegiełka. Jak zacznę malować dotąd, chyba że wałkiem pojechać. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. W każdym razie na razie robię. Na razie robię. Chcę dojechać jak najwyżej dzisiaj. Mamy godzinę już 10. Mamy jeszcze 2 godziny. Ale myślę, że to już proste, także dojadę do końca chyba. Zobaczymy, czy mi starczy w ogóle. Mamy jeszcze raz, dwa, trzy paczki. Tu mi poszły dwie paczki. Ale dwie paczki, ale dużo wycinek. I odeszło sporo. Także trzy paczki. Czy zmieścimy się do końca? Nie wiem, zobaczymy. Ja coś to zrobimy do jakiej wysokości. No dobra. Klej jeszcze jest ładnie robiony. No to jedziemy dalej z tym tematem. I tak się prezentuje zabudowa kominka. Pozakładać tylko kratki. Szybę umyć, bo oczywiście jest brudna. Gdzie niegdzie mi tam klej się ręką dotknąłem, wróciło. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie zejdzie jutro. Że to się zeskrobie. I będzie można zaimpregnować. A co do tutaj, do tej strony, no takie coś to się robi we wnękach, to elegancko, od ściany do ściany. W tym przypadku pasowałoby narożniki może wypuścić. <clears throat> Ale też na to jest sposób, bo pouzupełniam te dziury, nie klejem, tylko uzupełnię sobie gipsem, żeby móc dotrzeć w razie czego i umaluję. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że to się zda egzamin. No, połączę ze ścianą po prostu. Z tej jak i z tej strony. Strasznie brudno tu jest. Ja też jestem cały brudny. O. Strasznie brudne są. Dobra, ja sprzątam, bo nie mam czasu, bo do pracy jadę. Także muszę to szybko ogarnąć, ale dzisiejszy plan założyłem, że zrobię tą ścianę, zrobiłem tą ścianę. Także tak się prezentuje. Dobra. Jutro może nie wiem, co zrobię. Może drzwi? Nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie się.